Czy rocker jest artystą? Kto wie, może za trzydzieści czterdzieści lat będzie katedra rocka na przykład. Nie? Coś takiego. <clears throat> Wtedy naszą sztukę podciągnie się do rangi sztuki, czyli my będziemy artystami.
Czyli artyzm traktujecie jako coś wyniosłego, a jak w, w takim razie postrzegacie swoją twórczość, jeżeli to nie jest, jeżeli nie traktujecie tego jako sztuki?
Traktujemy to jako sztukę, tylko inni mogą tego nie traktować. O, w ten sposób. Bo my jak najbardziej siedzimy, tworzymy, zostawiamy coś po sobie trwale, jak najbardziej trwale. Czyli jest to jakaś sztuka, ale czy inni nazwą to sztuką, czy łomotem, to już zupełnie inna sprawa.
Po tylu latach grania, gdyby doszło do takiej sytuacji, bo wiem, że przynajmniej ty, Titus, lubisz uruchamiać swoją wyobraźnię, gdybyśmy się cofnęli jakimś super wehikułem czasu w przeszłość, co byście zrobili mocniej, w którym kierunku byście poszli, a w którym kierunku byście się chcieli odwrócić? Czyli jednym słowem, co byście zmienili, co byście zostawili?
Wiesz co, ja nigdy niczego nie zmieniam. Po prostu jest jak, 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 jak jest i tak miało być. Ale myślę, że o, o takiej, wiesz, dłuższym czasie to więcej ci Tytus powie, co by zmienił, co nie.
Jeśli chodzi o kwestię samych dźwięków, raczej bym nie zmieniał. Poszło nam dobrze. E, czy mógłbym się czepić co najwyżej kwestii produkcji i tak dalej. Myśmy zaczynali pod koniec lat osiemdziesiątych. Nie było możliwości nagra- nagrywania tak dobrze brzmiących płyt, jak to robili ci na Westie lub w Stanach. Więc może bym ewentualnie się cofnął, to nagrałbym to lepiej, ale to i tak byłoby niemożliwe, bo po prostu musiałbym się cofnąć.
W Polsce jest wielu początkujących muzyków, którzy naprawdę chcieliby się dowiedzieć nie jakiejś tam złotej porady, jak zostać gwiazdą, ale kilka jakichś takich słów na, na, na początek, czego unikać, yy, gdzie szukać, jak wy to widzicie? To nie chodzi o to, że jak zostać gwiazdą, jeszcze raz podkreślam, tylko na pewno jakieś tam kilka błędów popełniliście na początku, e, kilka trafnych mieliście uderzeń. Możecie się podzielić teraz, po tylu latach, no wszyscy chętnie to usłyszą.
Dave Mustaine z Megadeth zwykle mawiał takim młodym ludziom, co chcą zrobić. Odpuśćcie sobie. <laughs>
Wiesz co, ja chciałem powiedzieć tylko o tym, bo powiedziałeś, że o, o zostawaniu gwiazdą. Gwiazdą albo się rodzisz, albo nie. Ja na przykład <clears throat> twierdzę, że wiesz, nie ma czegoś takiego, że gwiazdą się jakoś stajesz, albo to masz, albo nie. I albo w sobie to odkryjesz i dasz temu jakby, wiesz, upust i pozwolisz temu dojrzewać w tobie i, i może przy okazji inni to zauważą. Wtedy jest okej, ale przy, przy okazji to jest tak, że potrzebne, potrzebne jest dużo pracy, upór i, i wytrwałość i tyle.
Dobra, to z przeszłości się przenieśmy w przyszłość i też chciałbym, żebyście uruchomili swoją wyobraźnię. Bardzo poważne pytanie, chociaż może brzmi niepoważnie. Mamy rok dwa tysiące szósty, a wyobraźmy sobie, że mamy dzisiaj rok dwa tysiące trzydziesty szósty. Co robicie?
Ja pogrywam w niebie z Hendrixem. A ty, Ola?
Wiesz co, ja pewnie gdzieś będę sobie leżał spokojnie. Nie wiem, co będzie. Może będę w końcu prezydentem.
Tak daleko w przy... Aż tak daleko w przy... Nie, no kurde, co ty?
W końcu Motorhead zagra.
Ja nawet nie wiem, czy za chwilę jakiego papierosa zapalę, a ty mnie pytasz, kurde, o trzydzieści lat. <laughs> Nie mam aż tak planów.
W porządku, czyli wnioskuję z tego, że nie planujecie zakończenia działalności w składzie Acid Drinkers, żyjecie z dnia na dzień.
No nie, no aż tak rock'n'rollowo nie jest, wiesz, no <laughs> kurde, żeby żyć z dnia na dzień. <laughs> Nie jesteśmy sami, mamy rodziny, dzieci i tak dalej, nie? Także z dnia na dzień to nie jest, to przyszłość trzeba jakoś tam zaplanować, ale nie jest to dla mnie więcej niż cztery do sześciu miesięcy.
Skoro rozmawialiśmy o waszych doświadczeniach muzycznych, to chciałem was zapytać o to jakieś doświadczenia pozamuzyczne. Jeżeli mielibyście wymienić jakąś dziedzinę, czynność lub jakąś rolę, w której nie jako muzycy, nie jako e, imprezowcy czujecie się mocni, to byłoby to?
Lenistwo.
Mógłbyś to rozwinąć, czy ci się nie chce?
Nie chce mi się.
Nie, nie wiem, czy, czy poza tym, co mnie to... Kola, kolarstwo, chciałem być kolarzem szosowym, ewentualnie. Głupie to trochę, ale co zrobić, kurde. <laughs>
Dobra, ale to mówię, że chciałbyś, ale ja pytam o to, w czym się jeszcze czujesz mocny, bo ty kiedyś w jednym z wywiadów powiedziałeś, że, że trzeba być muzykiem, trzeba być ojcem, trzeba być biznesmenem i trzeba te, te role ciągnąć dobrze. Jest czas na, na, na każdą z nich, więc poza muzyką, gdzie, gdzie się czujesz jeszcze mocny?
Najlepiej, gdzie się naprawdę czuję niepokonany? W domu, w kuchni.
A co potrafisz przyrządzić?
Nic wielkiego, ale y, y, świetny, jestem naprawdę mocny w roli pani Doubtfire. Nie wyglądam, nie?
Potwierdzisz czy zaprzeczysz?
Potwierdzam, w stu procentach. Kiedy jestem u Tytusa, to zawsze jest super żarcie. Szczególnie kiedy Tytus robi, naprawdę, ma poważny dar kulinarny.
Dobra, a teraz do, przejdźmy do spraw interpersonalnych. E, czujesz się zmęczony tym, że ciągle właśnie oblepiają cię reflektory, że to ciągle ciebie właśnie ciągają na wywiady, że ciągle coś od ciebie chcą? Czujesz się, że, że Już masz do, dosyć tego liderowania, chciałbyś, żeby się troszeczkę bardziej równomiernie rozłożyło, bo z mojej perspektywy, jak ja to widzę, to jednak na tobie się wszystko mocniej skupia, jeżeli chodzi o zespół Acid Drinkers. Oczywiście nie umniejszając roli muzyków, mówię o zainteresowaniu mediów, publiczności.
Tak, ale sam sobie to kurde zgotowałem, <clears throat> będąc wokalistą. Kiedy byłem mały i chciałem grać, patrz, oglądałem gazety, chciałem być perkusistą, sobie myślałem, nie? Wiesz, takie walić te bębny i tak dalej, ale patrzę, ci perkusiści mają zdecydowanie za mało zdjęć. Najwięcej mają wokaliści. Będę wokalistą. Oczywiście nie mając pojęcia o śpiewaniu. Tak sam sobie to zgotowałem. Wiesz, no w S S, no, jak ktoś tak sympatyczny, to się dobrze, normalnie gada i wie, o co chodzi, no to nie ma problemu. Z drugiej strony gram w drugim będzie w Homo Twist z Maleńczukiem i w tym momencie tam to ja sobie odpoczywam, a Maciej musi cały czas nawijać. Także mam chwilę oddechu.
To teraz druga strona medalu. Czy czujesz się w cieniu Titusa?
Nie.
Na pewno?
Nie, każdy w Acid Drinkers ma swoją rolę i to jest tak, jak jesteś w zespole, gdzie grasz, to nie chodzi tylko o zespół rockowy, jak jesteś w jakiejś społeczności, każdy musi znaleźć swoje miejsce.
Siemano Szczecin! Zwykle widywaliśmy się w innych miejscach, ale mamy okazję, przyjemność widzieć was dzisiaj tu, w tej fabryce. Okej, jak zwykle mamy tutaj paręnaście numerów ze wszystkich lat. Od I Am Rebel po Rock Is Not Enough. Dinosaur Popcorn, Spy Proof Cosmic Milk.